Michał Andryszak przed galą F E N trzydzieści osiem, właśnie, przed galą F E N. Tak nam się porobiło, że zobaczymy cię w walce wieczoru tej organizacji. Wreszcie już chyba żadne przeszkody tutaj nie zaistnieją.
Nie, no już wszystko jest na ostatniej prostej. To, że będę w Fenie, to już jakiś czas temu wiemy, tylko jakby czas, w czasie się to troszeczkę przeciągnęło. Natomiast myślę, że już się nic nie wydarzy, chyba że nie wiem, zabraknie przeciwnika, ale myślę, że i tak Federacja F E N ma kogoś tutaj e, rezerwowego w razie, gdyby coś się wydarzyło nieoczekiwanego, to wiem, że taki przeciwnik jest rezerwowy, no ale to jest, jak z tymi rezerwowymi bywa, to lepiej zawalczyć z tym przeciwnikiem, którego mam.
Paweł Jóźwiak tutaj dzisiaj, jak z nim rozmawiałem, wspomniał o tym, że to, że właśnie dopiero teraz nastąpi ten twój debiut dla jego organizacji, no to jest jednak y, taka historia, że ta wcześniejsza walka to strasznie ich to zabolało, że nie udało się do tego pojedynku doprowadzić. Czy ty też tak to odbierasz, też troszkę mocno rozczarowany, czy jesteś tym, co się wydarzyło?
To znaczy, tak, jak najbardziej, tylko w życiu mężczyzny pojawia się parę takich chwil, w których trzeba sobie niektóre rzeczy przewartościować i całe życie moje było pod dyktando sportu i wiele poświęcałem ku temu, żeby to wydarzenie sportowe zawsze się odbyło, czasem kosztem nawet własnego zdrowia. Natomiast e, dzisiaj już nie jestem sam, dzisiaj już mam na, na, na barku odpowiedzialność za jeszcze jedną duszyczkę i e, teraz to istnienie jest dla mnie najważniejsze i no niestety nie mogłem wystąpić na, na, na Fenie w grudniu ze względu na to, że musiałem tutaj już sprawować obowiązki taty, mimo że jeszcze dziecko nie było na świecie, to wiele obowiązków i wiele rzeczy, które wyniknęły po drodze, zmusiły mnie do tego, żeby nie wystąpić lub wystąpić i dać sobą walkę, więc stwierdziłem, że dla sportu i tak finalnie będzie lepiej, gdy tą walkę przełożymy.
No i walka, jak już ustaliliśmy tutaj, wreszcie będzie. Tak, też dla tej duszyczki nowej, jak rozumiem, o której wspomniałeś. Jak się czujesz przed tą walką w ogóle? Jak się, jak w ogóle twoje samopoczucie jest? Jak forma?
Forma bardzo dobrze, przygotowania tak naprawdę jak zawsze w Ankosie. W tej chwili mamy bardzo mocną tutaj ekipę, jeżeli chodzi o wagę ciężką. Mamy trzech chłopaków, którzy przechodzą z, z amatorstwa na, na zawodowstwo, także też chłopacy, którzy trenują bardzo intensywnie. Młodzi, perspektywiczni, tutaj jeszcze już chcą obgryzać pięty tym starym wilkom, także są bardzo głodni na treningu i gdzieś tam próbują jak najwięcej nam dopiec. Do tego jest Marcin Tybura, są jeszcze zawodnicy, którzy powiedzmy gdzieś tam w, tak na pół gwizdka trenują, ale powiedzmy ten trzon mamy taki dość mocny i tak naprawdę nie ma potrzeby, aby wyjeżdżać. Tym bardziej, że coraz częściej do nas przyjeżdżają ci zawodnicy i to już nie tylko z Polski, a nawet bardziej, nawet powiedziałbym, że bardziej z gdzieś tam z rejonów europejskich niż z Polski.
A myślę, że takim najciekawszym naszym nabytkiem jest teraz e, olimpijczyk w zapasach e, w stylu wolnym, w kategorii ciężkiej. E, przyjechał z M M A Factory z, z, z Paryża, e, sparring partner Cyrila Gane, wcześniej Francisa Ngannou i myślę, że dla nas to teraz jest taki e, jeden z ciekawszych transferów, <laughs> jeżeli można tak mówić.
Tak się, ja się chcę zapytać, co oni um-, umią ci młodzi wilcy w takim razie, co tam u was trenują, ale tak na marginesie to dopytam rzeczywiście o tych młodych wilków, czy oni faktycznie tak mocno naciskają, mówi, że podgryzają na całego. Jest to, jest to dodatkowa presja chyba, co? Tak jak te młode chłopaki wchodzą i tutaj cisną.
Co by nie, co by nie mówić i jak nie staralibyśmy być, być dżentelmenami, to jest tutaj walka cały czas w stadzie. To jest cały czas sport, w którym wygrywa najsilniejszy i każdy o swoją pozycję na sali dba i chce wejść jak najwyżej w hierarchii łańcucha pokarmowego. No i jak tylko gdzieś tam zawodnicy młodsi poczują krew, to na pewno zawsze chętnie spróbują popodgryzać. Czasem im się uda, czasem nie, ale już o to miejsce trzeba walczyć i tak jak my z Marcinem już gdzieś tam mniej więcej znamy swoje miejsce i jesteśmy poukładani, tak ci młodzi jeszcze e, szukają gdzieś tam wy, wyżej troszeczkę w łańcuchu pokarmowym. No i trzeba się im odgryzać i trzeba walczyć, ale oczywiście to wszystko jest w zdrowym tego słowa znaczeniu. Nie robimy sobie krzywdy, natomiast jest na pewno motywujące, że i budujące, że mamy już młodą kadrę, której też można powierzyć część przygotowań swoich, można im zaufać, można na nich polegać i to uważam, że to jest budujące jako klub.
Zanim jeszcze przejdziemy, tak myślę, pewnie przejdziemy tutaj do konkretów dotyczących tego twojego najbliższego pojedynku, to ja tylko się zapytam, czy ten transfer i ten debiut to jest taka jednorazowa akcja, czy to będzie jakoś kontynuowane, czy sam jakoś planujesz to sobie poukładać? No rok bogaty w różne wydarzenia, więc jest chyba już teraz w czym wybierać, jeśli chodzi o, o występy.
Znaczy w Federacji F E N jestem na dłużej. <clears throat> Nie ukrywam, zresztą nie wiem, czy oglądaliście Polsat Sport ostatnio Koloseum.
O tak, tak, tak.
Tak, no to tak podtrzymuję to, że to jest mój ostatni rok taki poważnego M M A. Jeżeli to będzie seria, nie wiem, czterech zwycięstw, trzech w ciągu roku, będę starał się walczyć jak najintensywniej, no to zostajemy w M M A na poważnie, w sensie, czyli tak jak do tej pory. W federacji moim celem jest U F C. To jest jakby cel nadrzędny i jest to wyznacznik tego, co zrobimy dalej. Jeżeli by się nie udało, no to zostajemy gdzieś w M M A, ale powiedzmy hobbystycznie może to jest, chociaż można nazwać to hobbystycznie, na pewno będę startował, no natomiast nie będę się ku temu poświęcał tak jak do tej pory. Zobaczycie mnie pewnie na jakichś mniejszych wy-, wy-, wydarzeniach, natomiast będę starał się dawać walki jak najlepsze.
Zapytaj, bo zgubiłem wątek.
No chyba mniej więcej wszystko sobie wyjaśniliśmy już, no bo zapytałem, czy FEN na dłużej, czy na dłużej.
Tak, zostaję, tak, zostaję w Federacji FEN i póki nie zasilę szeregi U F C, podejrzewam, że raczej nie będę zmieniał federacji. Tutaj Paweł Jóźwiak bardzo fajny wyszedł do mojej osoby, jeżeli chodzi o zapiski kontraktowe. Kontrakt jest bardzo fajnie skonstruowany, jeżeli chodzi o moją osobę i tak naprawdę odpowiada mi wszystko, więc po co zmieniać coś, co jest ok.
Dwa słowa w takim razie o przeciwniku. No, Paweł zdradził, że rywalem miał być Kirill Korniłow, biorąc pod uwagę jego aktualny rekord, to, że U F C czy Dana White Contender Series się do niego przymierza, no to po takim zwycięstwie do tego U F C byłoby zdecydowanie bliżej Geronimo Dos Santos, więc od kiedy wiesz, że on będzie twoim przeciwnikiem?
No tak naprawdę nie, niedługiego czasu był problem rzeczywiście z tym przeciwnikiem. Myślę, że przeciwnik jak na walkę pierwszą, debiutancką, całkiem przyzwoity. Rzeczywiście tych dwadzieścia porażek jest. Ja mam też dziesięć porażek, <laughs> dziesięć porażek. Trochę tych zwycięstw ma. Natomiast nie przegrywał z zawodnikami słabymi. Mówiąc, mogę śmiało powiedzieć, że przegrywał z zawodnikami mocno solidnymi, bo, bo jednak tutaj parę nazwisk to jest znane wszystkim nam szeroko pojętym. Także nie uważam, że jest to zawodnik słaby. Jest to zawodnik, uważam, prima sort, jak na, jak na pierwszą walkę Federacji FEN.
To <clears throat> jednak jednej rzecz trzeba wspomnieć, no bo lata latami, rekord rekordem, tak. Ale stylistycznie to jest bardzo zły rywal dla ciebie, no bo lubi dokładnie bawić się w klatce tak samo jak ty.
Wiesz co, ja chyba wyrosłem już z tego, z takiego szaleńczego stylu. Zobaczymy, na co mi pozwoli. No styl ma rzeczywiście taki, że, że mocno napiera do przodu. Ostatnio no, widziałem gdzieś go chyba z dwie, trzy walki. Jest na pewno bardzo agresywny. No są to, wiesz, jest to styl, który się bardzo podoba, ale który jest bardzo ryzykowny i ja sam się o tym przekonałem wiele razy. Ja z tego wyrosłem przed trzydziestką, on po czterdziestce nie, chyba, <laughs> więc nie wyciągnął wniosków, chociaż wiesz, no też może być w tym szaleństwie jakaś metoda i wiesz, no albo się uda, albo się nie uda. No zobaczymy. No ja postaram się rozpracować go tak, aby to moja ręka była uniesiona do góry.
Widziałem, Michał, że były delikatne zaczepki słowne przez twojego rywala w twoją stronę, ale nie chciałeś się w to bawić.
Wiesz co, no nie uważam, że powiedział coś, co słyszymy e, tak naprawdę to każde wydarzenie sportowe i ani to ciekawe uważam, ani jakoś nieporywające. Jest to coś, co nie wiem, czy, czy chciał powiedzieć, czy, czy wiesz, gdzieś tam chciał jakoś podkręcić w dziwny sposób. E, mnie takie rzeczy nie rajtują, nigdy nie wchodziłem w trash talk e, z zawodnikami i zawsze, wiesz, ja też się cieszę, bo dzięki niemu, że on przyjeżdża, to ja mam walkę. Także ja zawsze staram się szanować swoich przeciwników, a też trzeba wziąć odpowiedzialność za swoje słowa i czasem lepiej powiedzieć jedno zdanie za mało niż dwa za dużo.
Wspomniałeś o tym, że jeśli nie powiedzie się z U F C, jeśli gdzieś tam ta droga troszkę inaczej będzie wyglądała, no to nazwałeś to nawet hobbystycznym zajmowaniem się M M A. Jeśli chodzi o F E N, bo mówię, że teraz się z tą organizacją związałeś, no to nowe się otwierają możliwości, Prime pojawiło się, są jakieś dla hobbystycznego zajmowania się różne inne okoliczności. Czy coś takiego w ogóle by ciebie interesowało? Bo powiedzmy sobie szczerze, zawodnicy no, o znanych nazwiskach szukają sobie też tam wyzwań. To się stało już takie dość, bym powiedział, no może nie powszechne, ale już nikt tego nie traktuje jakoś bardzo z wielkim zaskoczeniem.
Myślałem o tym, to nie, <laughs> w tak, bardziej w takich kategoriach, że jednak jestem, z-, jeżeli jestem znanym sportowcem, to ze względu na to, że uprawiam sport i robię to w miarę na przyzwoitym poziomie. Nie ma wielkich zasięgów, umówmy się, znają mnie fani M M A i gdzieś ten kanał, powiedzmy, odbiorców, e, się zamyka. E, nie wiem, czy z moją osobowością i z moim podejściem do pewnych spraw, e, sprzedałbym po prostu, e, dużo, dużo pay-per-view, e, i ściągnąłbym wielu kibiców. Natomiast, wiesz, nigdy nie wolno mówić nigdy. E, ja nigdy nie byłem nastawiony negatywnie do, e, takich freakowych federacji. E, bardziej bolało mnie tylko to, że, e, nazywane jest to M M A. Gdyby to zostało, nie wiem, nazwane nawet walką na zasadach M M A, dla mnie spoko, bo tylko po prostu później taki nie fan M M A, mm, kiedy z nim rozmawiam, on kojarzy mnie właśnie z, z takim poziomem sportowym i to mnie troszeczkę jakby, e, gdzieś tam, e, kuje. Natomiast słuchaj, jeżeli ktoś chce to oglądać, no to to znaczy, że jest na to popyt i to się sprzedaje. Dzisiaj to są prywatne firmy, to nie są polskie związki jakichś tam sportów, więc każdy robi biznes, no podaje się to, to co się je, nie?
Wracając do twojego e, rywala, no Paweł Jóźwiak powiedział jasno, że e, twoje zwycięstwo będzie równoznaczne ze starciem z Bajorem, Szymonem Bajorem.
Mhm.
Jak myślisz, który rywal jest cięższy, Geronimo Dos Santos czy Szymon Bajor?
Nie no, myślę, że Szymon. Szymon przede wszystkim jest bardziej przekrojowy. Ech. Geronimo to jest, wiesz, na pewno dysponuje ogromną siłą. E, jest dużo znaków zapytania. Pytanie, jak na długo tej siły mu starczy. E, widziałem pojedynki gdzieś tam na Sherdogu, gdzie potrafił z dobrymi zawodnikami przewalczyć, e, piętnaście minut. Dużo jest taki, wiesz, ma czterdzieści jeden lat. Jeżeli, wiesz, czterdzieści jeden lat to nie do końca, widzisz, czterdziestodwulatek ostatnio e, zdobył pas mistrzowski i nie przeszkodziło mu to w tym jego wiek. Do tego, wiesz, mm, no to nie jest U F C. Pewne rzeczy też tutaj, e, wyglądają inaczej i ten zawodnik, jego żywotność, e, się wydłuża, jeżeli chodzi o wiek. Można to bardziej oszukać.
Myślę, że na pewno Szymon będzie cięższym wyzwaniem, jest zawodnikiem bardziej przekrojowym, bardziej na pewno mamy tą pewność, że Szymon trenuje cały czas bardzo intensywnie i walczy bardzo aktywnie, a no tutaj Geronimo walczył teraz, chociaż w dwa tysiące dwudziestym pierwszym coś tam walczył.
Tak.
Natomiast tą jedną, dwie walki robi w roku, no dużo, dużo znaków zapytania po prostu. No jestem ciekaw, sam jestem ciekaw, w jakiej takiej dyspozycji przyjedzie na tą walkę.
Pozwolę sobie <clears throat> na chwilkę wyskoczyć z Fenu, a to dlatego, że dwóch swoich byłych rywali zmierzy się o pas K S W w kategorii ciężkiej, tak. Więc krótki typ Michała Andryszaka, De Fries czy Stosić?
Myślę, że De Fries. Myślę, że Phil De Fries zdecydowanie. Myślę, że walka ze mną była akurat w jego w, w tej wszystkiej dyspozycji w K S W była jeszcze taka, że facet do końca nie był pewny tego, co potrafi, natomiast on dzisiaj nabrał tej pewności siebie. E, argumenty Phila De Friesa bardziej mnie przekonują niż, niż Darko Stosicza. Nie ukrywałem, walka M M A to jest w siedemdziesięciu procentach gdzieś tam grappling, zapasy i tak dalej. Uważam, że background e, Filipa jest lepszy, do tego warunki fizyczne. Darko bije mocno, aczkolwiek nie uważam, że na tyle mocno, żeby rozbić Filipa. Michał Kita też bije bardzo mocno i trafił go w drugiej rundzie takim sierpem. Pamiętam to jak dziś, że trafił go naprawdę bardzo czysto, bardzo mocno. Bo Filip tylko tak troszeczkę tam widać, że poczuł, ale nie zrobiło nim aż takiego wrażenia. Następnie obalił Michała. Także największym atutem Darko jest cios, a uważam, że Filip jest dość mocno, dość odporny na ciosy, więc ta gra zapaśnicza prędzej czy później uważam, że go męczy i go obali. I tam, i tam dokończy swojego dzieła.
No to w takim razie, jak już typujemy, to na koniec wyskoczymy na chwilę za granicę. Wspomniałeś o tych dwóch panach już dzisiaj przy okazji nowego sparring partnera, czyli Francis Ngannou, Ciryl Gane.
Tak.
Tutaj kto jest twoim faworytem?
Francis Ngannou. Też mam tą okazję, <laughs> że to szczęście, że mogę porozmawiać z ich, z ich sparring partnerem. Na pewno Ciryl Gane jest, wa, wa, robi ciekawsze, mimo pod takim względem jest bardziej przekrojowe, fajne, ładne dla oka. Ten kunszt całej walki na pewno jest większy niż, niż Francisa. Natomiast no, jest takie powiedzenie, prawdziwa siła techniki się nie boi i tutaj e, uważam, że ta siła fizyczna jest po prostu, no jak, nie ma skali jak dla mnie, jeżeli chodzi o tego zawodnika, jest to coś wyjątkowego. A do tego też ostatnia walka Francisa pokazała, że troszeczkę odrobił te zadanie domowe i technicznie też jest dużo lepszym zawodnikiem. No i finalnie myślę, że jednak e, wygra Francis. I to druga runda, myślę, trzecia gdzieś tam maksymalnie.
Jeszcze to jedną rzecz pozwolę sobie dopytać. Jan Błachowicz po narodzeniu syna powiedział, że ojciec bije mocniej. Co na ten temat sądzi Marcin Tybura?
Marcin Tybura to nie wiem, bo nie wiem co, ale mogę powiedzieć, co ja o tym myślę.
No Marcin z tobą sparuje, o to mi chodziło.
Aha, o to chodzi. E, no też się nie może wypowiedzieć, bo akurat e, <laughs> Marcin w tym okresie, e, kiedy urodziła mi się córka, no to tak naprawdę do końca roku nie za bardzo, nie za bardzo, bo
Że unikać.
Boi się.
chyba jednak wziął sobie do serca. E, potem Marcin wyjechał na wakacje do Stanów i jak on wrócił, to ja już skończyłem ten najcięższy okres, także nie mieliśmy okazji skrzyżować e, rękawic tak w takim sparingu. Wiesz co, na pewno tata, tata nie ma czasu na wątpliwości i komfort, jakiś zmartwień, tylko po prostu robi swoje zadania, przychodzi do domu i jakby nie myśli o walce, tylko i tak no to jest bardzo odczuwalne, że kiedyś, wiesz, jak masz trochę czasu, to sobie pomyślisz, a co, a jak, nie ma na to czasu. I uważam, że to jest na plus, że wiesz, wchodzisz bez zbędnych, bez, bez zbędnego bagażu, który sobie zbudowałeś przez przygotowania. Myślę, że to też wyjdzie na fajny plus, na fajny, no, na plus, wyjdzie na plus.
Hmm. No to liczymy, oczekujemy emocjonującej e, walki. Dziękujemy za poświęcony czas i widzimy się na ważeniu.
Do zobaczenia, widzimy się w piątek i w sobotę na arenie Ostrów. Serdecznie zapraszam.
Tak jest, dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.